Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was krótki materiał odnośnie narzędzi do malarstwa akwarelowego. Jeżeli więc jesteś osobą początkującą i nie wiesz, jakie materiały zakupić, albo po prostu jesteś ciekawy, jakich ja materiałów używam, to zapraszam Cię do obejrzenia. Ok, i teraz zaczynamy od farb akwarelowych. Ja posiadam dwa rodzaje farb akwarelowych. Jeden zestaw trochę tańszy, kosztował mnie od dwudziestu pięciu bodajże do trzydziestu złotych w sklepach internetowych dla plastyków. No i niestety jest to taki zestaw trochę słabszy. Te farby mają słabą pigmentację. Powiem Wam szczerze, że kusiły swoim wyglądem do zakupienia. Znajduje się tutaj trzydzieści sześć kolorów. No i tak z zewnątrz wygląda bardzo ładnie. Ale niestety w praktyce okazały się dosyć kiepskie. Dlatego jeżeli szukasz odpowiednich farb na przykład i, i nie wiesz, w jakie zainwestować, to polecam kupić Ci na początek pojedyncze kostki albo po prostu zestaw z mniejszą ilością farb, z mniejszą ilością kolorów, abyś mógł sprawdzić, jak Ci się nimi pracuje i czy one są w ogóle dla Ciebie. Najczęściej i najbardziej lubię malować farbami od polskiego producenta Renesans. I ja mam tutaj taki zestaw farb akwarelowych, który zawiera dwadzieścia cztery kolory i moim zdaniem są one bardzo dobrej pigmentacji. Wydaje mi się, że jeżeli jesteś osobą początkującą, to na pewno się nie zniechęcisz do tworzenia jakichś obrazków akwarelowych. Mogę je polecić dla osób początkujących, raczkujących w tym temacie, ale także dla osób zaawansowanych. Biorąc pod uwagę cenę, mi się wydaje, że one są całkiem spoko. Dla osób początkujących proponuję zachować lekką ostrożność przy kupowaniu artykułów właśnie do malarstwa akwarelowego. I w przypadku właśnie farb akwarelowych ja popełniłam ten błąd, ponieważ kupiłam duży zestaw z dużą ilością kolorów, a okazał się w praktyce dosyć kiepski i malowałam takimi farbami może dwa bądź trzy obrazki i już taki zestaw u mnie leży w szufladzie około dwóch lat. Zastanawiam się, czy go wyrzucić, czy dać jeszcze szansę, ale wydaje mi się, że już nic dobrego z niego nie będzie. Także pamiętaj, żeby kupić sobie na przykład pięć albo w zestawie maksymalnie do dwunastu kolorów farb akwarelowych, przetestować i ewentualnie później je dokupić, jeżeli Ci się skończą. Kolejną rzeczą są pędzle. Na warsztatach z akwareli usłyszałam, że najlepiej do malarstwa akwarelowego używać pędzle z naturalnego włosia, najlepiej z wiewiórki. Ja akurat kupiłam takie pędzle, one nie są z wiewiórki, z tego co pamiętam, ale są z naturalnego włosia. One są z firmy Colibri o różnej wielkości. Największy pędzel ma numerację osiemnaście. Pamiętaj, żeby sobie zakupić jeden większy pędzel, właśnie osiemnaście lub dwadzieścia, do malowania tła.
e, wody albo na przykład gór, jakichś większych elementów na obrazie. E, trzy lub dwa pędzle mogą być mniejsze, w tym jeden malutki do szczegółów. Pamiętaj, żeby też nie kupować zestawów, gdzie znajduje się piętnaście, dwanaście, nawet i dziesięć pędzli, bo wydaje mi się, że taka ilość nie będzie Ci potrzebna. trzy, cztery pędzle jak najbardziej, w tym jeden duży i jeden mały do szczegółów. Ok, i kolejną rzeczą jest papier do malarstwa akwarelowego. Ja przygotowałam takie trzy rodzaje papierów. Zacznijmy od tego najlepszego, który najbardziej mi się podoba. Jest to papier Winsor and Newton o gramaturze trzysta gram na metr kwadratowy. Tutaj akurat mam go w formacie A cztery i powiem szczerze, że ten papier najbardziej sobie cenię, on się nie niszczy nawet przy nałożeniu dużej ilości wody. I moim zdaniem on jest naprawdę typowo przeznaczony właśnie do malarstwa, e, akwarelowego. Ten papier się tak, wiecie, nie łuszczy, e, nie, nie niszczy, a po wyschnięciu no, zostawia piękną właśnie swoją strukturę. Pamiętajcie także o tym, żeby najlepiej kupować papier o gramaturze trzysta gram na metr kwadratowy. Sklepy oferują papiery o gramaturze mniejszej, dwieście pięćdziesiąt gram na metr kwadratowy. I tutaj akurat też taki przygotowałam, to jest Canson i on jest właśnie typowo przeznaczony do malarstwa akwarelowego, ale powiem Wam szczerze, że podczas malowania różnych obrazków, szczególnie pejzaży, gdzie ta woda no, ciągle tak naprawdę jest gdzieś tam na tym papierze, e, w technikach na przykład na mokro, e, papier się faluje i to wydaje mi się nie jest takie estetyczne, nie wygląda to zbyt ładnie, także dwieście pięćdziesiąt gram na metr kwadratowy polecałabym osobom, które chciałyby na przykład malować techniką na sucho, e, albo ewentualnie no, nie mają wielkiego budżetu, e, aby przeznaczyć właśnie na papier do akwareli. Bądźcie także czujni, ponieważ sklepy dla plastyków oferują papiery przeznaczone typowo do akwareli, ale jeżeli papier będzie miał mniejszą gramaturę niż dwieście pięćdziesiąt gram na metr kwadratowy, to niech Wam się zapali już czerwona lampka i najlepiej tego nie kupujcie, bo to będzie Wam utrudniało pracę podczas malowania właśnie akwarelami. I kolejny papier, dość nietypowy, który przygotowałam, jest to papier, a właściwie ryza papieru akwarelowego Renesans trzysta gram na metr kwadratowy. Ja postanowiłam kupić ryzę i pociąć ten papier w małe kartki formatu A pięć. Tak naprawdę tych kartek nie liczyłam, ale mam około trzydziestu, może ponad trzydzieści takich karteczek. Także wydaje mi się, że to jest dobry sposób, aby, e, mieć dużo, a tanio. Ale uwaga, ten papier z kolei nie spełnił moich oczekiwań, ponieważ on się też troszeczkę tutaj marszczył, łuszczył się podczas nakładania większej ilości na przykład wody bądź, e, farby, także poleciłabym jedynie do technik na sucho.
Natomiast y, uważam też, że jest to taki papier bardziej przeznaczony do malarstwa ćwiczeniowego właśnie jeśli chodzi o akwarele. Słuchajcie, jeszcze sobie tutaj przygotowałam szpachelkę. E, może Was to trochę zdziwić, czy w ogóle szpachelką można gdzieś tam jeździć po papierze, a więc tutaj Was zaskoczę, że jednak można. W momencie, gdy naniesiecie dużo pigmentu farby na kartkę albo ogólnie Wasza kartka będzie zbyt mokra, nie będziecie wiedzieć, jak uratować pracę, to ta szpachelka może Wam się przydać. Możecie szpachelką cieniować, rozjaśniając niektóre miejsca na Waszej pracy, zebrać ewentualnie nadmiar wody. I wydaje mi się, że to jest taka też fajna technika, pokażę ją w moich filmikach właśnie związanych z akwarelami. Warto mieć szpachelkę, bo i do malarstwa akwarelowego się przydaje, akrylowego, jak i olejnego. No dobra, i teraz jest jeszcze jedno narzędzie, bardzo, bardzo niezbędne. I uwaga, to jest paleta. Moja paleta może na pierwszy rzut oka wydać się Wam trochę niedomyta, brudna od farb, ale istotne jest to, żeby mieć dobrą paletę. Co to oznacza dobrą? Taką paletę kupiłam za około jedenaście złotych w sklepach internetowych właśnie dla mm, plastyków. I ona była piękna, biała, prostokątna, ale miała taką tłustą, śliską strukturę. I gdy byłam na warsztatach z akwareli, uświadomiono mi, że ta powierzchnia nie może być tłusta. I pokażę Wam to właśnie na przykładzie. Zobaczcie, z jednej strony nakładam farbę. Tutaj farba zachowuje się już inaczej, ona jakby nie rozpływa się po całej palecie. Natomiast jeżeli nałożymy taką farbę na powierzchnię bardziej chropowatą, na powierzchnię matową, to zauważcie, że ta farba jest, że ją widać i ona nigdzie nie ucieka. Zatem taką paletę należy wcześniej przygotować do pracy. W pierwszym momencie pomyślałam, że no cóż, ta paleta nie nadaje się do malarstwa akwarelowego, należy ją wyrzucić, ale jest na to sposób. Można ją troszeczkę pościerać papierem ściernym o e, średniej ziarnistości. Ja mam tutaj papier ścierny sto dwadzieścia bodajże i ją po prostu tak lekko przecieramy i ona już staje się taka matowa, bardziej taka tutaj oporna, nie jest śliska, nie jest tłusta. Wydaje mi się, że producenci takich palet powinni też na to zwrócić uwagę, ewentualnie jakoś przygotować artystów do malarstwa akwarelowego, bo jeżeli by mi tego nie powiedziano, że mam taką paletę przygotować, to prawdopodobnie ja bym myślała, że na tej tłustej powierzchni ma tak być i koniec, bo w końcu jest to produkt przeznaczony do malarstwa akwarelowego. Możecie także mieszać farby na papierze albo na talerzyku porcelanowym. Natomiast jeżeli macie paletę, to pamiętajcie, aby ją odpowiednio przygotować, bo to utrudni Wam mieszanie farb, no i oczywiście efekty Wasze na pracach nie będą zbyt zadowalające. Paleta musi być płaska. Na pewno spotkaliście się także z takimi paletami okrągłymi, gdzie są jakieś takie wżłobienia do mieszania farb akwarelowych i ona nie jest zbyt dobra, taka paleta. Pamiętajcie, płaska i matowa, to jest najistotniejsze. Jeżeli nie macie papieru ściernego albo jest to dla Was problem zakupić taki papier, to możecie pomalować białą farbą akrylową powierzchnię właśnie takiej palety i efekt będzie taki sam. No powiem szczerze, że nigdy by mi nie przyszło do głowy ścieranie palety papierem ściernym. No dobra, i co by tu się jeszcze by przydało nam do malowania akwarelami? Została nam taka podkładka. Podkładka służy do tego, aby przykleić e, papier, arkusz papieru właśnie na naszą podstawkę. I powiem tak, że ona naprawdę jest niezbędna. Jeżeli nie macie, nie macie jak kupić lub skombinować jakiejkolwiek takiej deski malarskiej, na przykład płyty M D F albo kawałek fibry nawet, no to trudno, to musielibyście ewentualnie malować na biurku, na stoliku, ale pamiętajcie, że są różne techniki w akwarelach, na przykład na mokro, gdzie gąbką moczymy kartkę z jednej i z drugiej strony i ją po prostu musimy gdzieś przykleić. I najlepiej ją przykleić właśnie do podłoża, a nie do biurka lub stołu. E, następnie na tym podłożu taśmą malarską przyklejamy ten nasz obrazek, aby on gdzieś tam się nam nie ruszał. Także pamiętajcie, że to też jest istotne. Ja tutaj jeszcze wrócę do papieru. E, papier ma dwie strony. Jedną bardziej chropowatą, drugą gładszą. I jeżeli będziecie malować akwarelami, to zwróćcie na to uwagę, bo ja też często się na początku myliłam i zamiast na tej bardziej chropowatej, na tej strukturze papieru, to malowałam na tej gładkiej. No i niestety efekt już nie był taki sam, także zwracajcie na to uwagę. Malujemy na bardziej strukturowanej, a nie na gładkiej. Wracając właśnie tutaj do takiego podłoża. Ja kupiłam panel malarski. <laughs> Panel malarski, on koszt, z Feniksa, on kosztował mnie, nie wiem, z pięć sześć złotych. Pomyślałam, że to też jest dobre narzędzie, abym mogła sobie tutaj przyklejać właśnie kartki e, papierów akwarelowych. O gąbeczce już powiedziałam, że przydaje się do technikach na mokro. O taśmie malarskiej również powiedziałam. No i zostaje taki drobny element jak kubeczek. Taki kubeczek kupiłam w sklepie dla artystów za około cztery złote. On jest z firmy Astra. E, takie kubeczki chyba są przeznaczone dla dzieci, nie wiem, ale one mi się bardzo spodobały. Byłam ciekawa, jak się sprawdza ta nakrętka, bo zauważcie, że tu są takie wżłobienia właśnie na pędzle. W praktyce wygląda to tak, że sobie tutaj moczymy pędzel i wyjmujemy do wyschnięcia. O, tutaj wkładamy na powierzchni. Nie jest to dosyć wygodne i praktyczne dla mnie, dlatego ja tą nakrętkę po prostu wyjęłam i ją gdzieś tam schowałam. Wolę bardziej pędzle trzymać na przykład na wierzchu, na ręczniku papierowym. Możecie także przygotować sobie na przykład słoiczek albo jakąś szklankę, a nawet jakieś kubeczki po jogurtach, śmietanach i tak dalej. Ważne jest to, żeby po prostu woda była czysta. Ok, i to już tyle, jeśli chodzi o narzędzia malarskie do techniki akwareli. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał i teraz już wiesz, co najlepiej kupić, a czego unikać właśnie w sklepach dla artystów. Mile widziany komentarz, daj znać, jakie narzędzia są jeszcze dla Ciebie przydatne. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi odcinkami. Dzięki za uwagę, trzymaj się i do następnego. Pa!